Cześć, siemanko. Wiele osób narzeka na kondycję, wiele osób narzeka na brak siły w czasie walki. Często są to osoby początkujące, mniej doświadczone. Dlaczego tak się dzieje? No bo te osoby nie mają jeszcze, nie znają technik, tak? Nie mają taktyki w czasie walki, nie znają różnych rozwiązań, bo brazylijskie jiu-jitsu no to, to nie jest sport siłowy, tylko to jest sport techniczno-taktyczny. I tutaj trzeba dużo główkować, trzeba mieć wiedzę dużą i, i doświadczenie, tak, które się zdobywa w czasie walki. Wczoraj na treningu sobie właśnie tak myślałem o tym, bo podczas sparingów zauważyłem tak i, i cały czas zauważam właśnie te błędy u osób początkujących i chciałbym właśnie dzisiaj Wam powiedzieć, jak, jak można to poprawić, na co zwracać uwagę, jak można zachowywać siły w czasie walki, mimo tego, że nie jesteśmy jakby super przygotowani fizycznie. Tak? A jeżeli na przykład jesteśmy, tak, i jedziemy na zawody, to jak zachować więcej sił w czasie walki i jak ta taktyka może pomóc w tej walce. Pierwsza rzecz to jest utrzymywanie tempa w czasie walki. Żeby nie zajechać się, to musimy utrzymać odpowiednie tempo, musimy wydatkować odpowiednio dużo energii, tak, i zostawiać jakiś ten zapas, żeby móc potem uciec albo zaatakować. Więc jeżeli kontrolujemy tempo w walce, no to te siły nam jakby za dużo nie uciekają, tak? Możemy sobie do pewnego momentu gdzieś tam przyspieszyć, a potem zatrzymać się, odetchnąć, zaatakować ponownie. I osoby początkujące nie mają właśnie pojęcia właśnie o tej taktyce, nie wiedzą, gdzie mogą się zatrzymać, dlatego tak się męczą. Tak? Wczoraj właśnie w czasie walki z jednym kolegą walczyliśmy, mocno atakował, tak? Cały czas od początku. Mówi, że e, atakował w ten sposób, bo nie chciał, żebym ja wykonał jakby swoją akcję. Czyli próbował mnie e, zamęczyć, próbował mnie zająć czymś, tak? Cały czas, e, żebym ja mógł się tylko bronić i żebym nie mógł wykonać swojej akcji. No ale jeżeli ja jestem bardziej zaawansowany, no to tylko kwestia czasu, kiedy on się wypompuje, tak? Bo ja znam pozycje, w których mogę się zatrzymać. I te pozycje są i w stójce, i w gardzie, podczas przejść gardy, w pozycjach dominujących. Nawet jak ktoś mnie złapie w dosiad czy w pozycję boczną i jest mniej zaawansowany ode mnie, no to ja nie będę się tak męczył, tak? Bo ja znam ułożenie swojego ciała, wiem jak się ułożyć, żeby przetrwać jakby te ataki i żeby zachować swoją energię. I gdy przeciwnik popełni jakiś błąd, gdzieś się ruszy, no to ja wtedy uciekam.
Tak? Osoba zaawansowana właśnie zna te rozwiązania taktyczne. Nie panikuje, nie, nie próbuje za wszelką cenę używać tylko siły, tak, i, i sprawności. W drugą stronę, tak, inną walkę na przykład miałem, gdzie mm, kolega, który gdzieś po przerwie dopiero przyszedł, tak, jeszcze nie ma mm, przygotowania fizycznego, jeszcze cały czas szybko się męczy, tak, no to tylko się bunkrował, tylko szedł gdzieś do jakiejś pozycji, gdzie chronił szyję, chronił ręce, tak, chował wszystko. Tak? Niektórzy w ogóle tak, tak zawsze walczą, nie? Że walczysz z, tak, z taką osobą i on się zabunkruje i nie daje nic zrobić. Ale to też kwestia czasu, kiedy te, taką osobę się rozpracuje, tak? Kiedy gdzieś on się tam na chwilę odsłoni. No i co, co z tego bunkrowania, co z tej obrony non-stop, jeżeli nie można wykonać jakiegoś ataku. Dlatego osoby początkujące często właśnie idą w te ekstrema, tak? W jedną stronę bardzo mocno atakują, próbują za wszelką cenę tylko wykonywać swoje akcje, nie pozwalają na chwilę oddechu, nie pozwalają na to, żeby przeciwnik co, cokolwiek mógł wykonać. Tak? Myślą, że dzięki temu, że będą atakowały, no to y, przeciwnik nie będzie mógł nic zrobić i w końcu się uda wykonać jakąś, jakąś technikę. Tak? Często jest to złudne, bo kondycja jest tylko do pewnego momentu, a potem to już tylko jest obrona, tak? I zdychanie, bo, bo brakuje tlenu. No i w drugą stronę właśnie, że obrona od samego początku. Nic nie robienie, chowanie się, tak? Bo na przykład yy, kolega w klubie jest lepszy, ja wiem, że on jest lepszy, no to co? No to będę się tylko bronił. Tak? Ale przez takie zamykanie się w czasie, w czasie walki nikt się nie rozwija, ani jeden, ani drugi. I kolejna sprawa to jest szukanie okazji w czasie walki. Tak? Też po treningu jeden z kolegów spytał mnie o jakieś tam kwestie techniczne i właśnie mówił, że a, strasznie się męczy w jakiejś tam pozycji, w jakiejś gardzie, tak? Albo uchwyty mu się męczą, albo nie, nie potrafi dłużej przytrzymać tej pozycji, albo nie potrafi wykonać jakiejś akcji. Tak? To też jest błąd osób początkujących i zaawansowani wiedzą, że tak się nie da, tak? Przytrzymać jednej pozycji przez całą walkę albo, albo jednych uchwytów. Można to zrobić, nie wiem, w zadaniówce, tak, żeby poćwiczyć jakąś pozycję, ale normalnie walcząc staramy się szukać okazji.
Co ja przez to rozumiem? No jeżeli ktoś mi na przykład zerwie uchwyt w Delariwie, tak, na przykład trzymałem kołnierz, zerwał mi uchwyt z tego kołnierza, to ja szukam kolejnego uchwytu, szukam kolejnej okazji. Przechodzę, nie wiem, do X-gardy na przykład. Więc, mm, a osoby początkujące co robią? Próbują szukać z powrotem tego kołnierza, tak? Odsłaniają się przez to. Yy, pajęcza garda też. Niektórzy narzekają, tak, a palce bolą, a to, to nie chodzi o to, żeby kogoś ciągnąć na siłę w tej pajęczej gardzie, tylko chodzi o to, żeby pracować z tej gardy, tak? Żeby czuć się w niej swobodnie, żeby te uchwyty one nie męczyły, tylko żeby kontrolowały przeciwnika. No i wiadomo, jeżeli przeciwnik zmieni pozycję, tak, gdzieś się porusza, gdzieś próbuje zerwać uchwyt, gdzieś próbuje ominąć uchwyt czy coś takiego, to jest kolejna okazja do tego, żeby go atakować. Zmienić pozycję, zmienić uchwyty, zaatakować czymś nowym. Więc czy, czy na, na przykład w innych pozycjach, tak, w pozycji dominującej. Ja też nie staram się w pozycji dominującej kogoś trzymać, tak, żeby on się w ogóle nie ruszył, no bo przez to blokuję jakby swoje ataki. Nie mam możliwości, żeby go zaatakować, jeżeli kurczowo tylko trzymam się w danej pozycji. Tak? A osoby początkujące co robią? Zdobędą pozycję boczną, zdobędą dosiad czy plecy, tak? I próbują ściskać na siłę i próbują trzymać tą pozycję, że tylko przeciwnik się nie wyrwał, a nie szukają okazji. Jeżeli ktoś mi ucieka, nie wiem, mam go, złapałem go za plecami, tak, i ktoś mi ucieka z duszenia, ja szukam balachy, szukam jakiegoś tam kimury czy coś takiego, czy, czy przychodzę do innej pozycji. Czasami tracę plecy, tak, no wchodzę na dosiad, wchodzę do bocznej. Nie chcę stracić całkowicie do gardy, tak, tylko próbuję szukać nowych okazji. Więc takie dzisiaj chciałem Wam przedstawić te rozwiązania taktyczne, bo to nie jest jakby czysta technika, tak? Technika no to jest, są jakieś tam ruchy, ale rozwiązania taktyczne myślę, że są bardzo ważne, może czasami nawet ważniejsze niż technika. Mam nadzieję, że takie rozwiązania taktyczne Wam się przydadzą w czasie walki i będziecie jeszcze lepsi, tak? Warto o tym myśleć, warto ten aspekt rozwijać, bo myślę, że on jest troszeczkę zaniedbywany, tak? Jest dużo rozwiązań technicznych, ale nikt nie mówi o taktyce. Więc ja jestem akurat taką osobą, która lubi rozkminiać te właśnie rzeczy taktyczne i mam nadzieję, że jeszcze jakiś filmik na ten temat nagram. Dzięki za oglądanie. Cześć!